Bogu w Trójcy Jedynemu złożyliśmy podziękowanie za dar niepodległej Rzeczypospolitej. Pragnę bardzo serdecznie podziękować księdzu arcybiskupowi metropolicie gdańskiemu, przewodniczącemu Konferencji Episkopatu Polski za przewodniczenie naszej modlitwie dziękczynnej w 107. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Bardzo gorąco dziękuję za słowa nauki, które do nas skierował. Jest to Słowo Boże, które oby wydało w sercach naszych i w sercach ludzi dobrej woli w całej naszej ojczyźnie jak najwspanialsze owoce. Bardzo dziękuję wszystkim kapłanom, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość, za to, że we wspólnocie kapłańskiej modliliśmy się w koronie miasta Gdańska. W tym mieście jakże szczególnie doświadczonym dramatami wojny, dramatami ogromnych zniszczeń i ludzkich nieszczęść, prosząc, aby Polska była Polską, abyśmy czuli się wszyscy tutaj jak w prawdziwym domu. Bardzo dziękuję Wam, bracia kapłani. Dziękuję księżom diecezjalnym i zakonnym. Dziękuję Gdańskiemu Seminarium Duchownemu za przygotowanie liturgii. Nie była to łatwa rzecz. Nasza bazylika przeżywa kolejny etap naszego wielkiego remontu, który jest przywracaniem tej niezwykłej świątyni blasku, który towarzyszył jej przez wieki, a